Ale jeszcze powiem Wam o moim on-gridzie. Przepraszam, off-gridzie, bo on-grid to już było mówione. Mianowicie dwa panele leżą sobie na płasko na dachu, które to wykorzystywałem też do ładowania takiego pojazdu elektrycznego. No, proszę mi tutaj nie bluzgać za te przewody, bo to nie są solarne, ale tam to był taki chwilowy eksperyment. Mianowicie to była taka stacja przydomowa do ładowania takiego śmiesznego samochodu elektrycznego, który kiedyś kupiłem, ale się go pozbyłem, bo to było jakieś tam nieporozumienie. Nie wiem, czy ktoś kojarzy taki samochód jak Reva. To jest indyjski produkt, który był na rynek angielski, więc on ma kierownicę z prawej strony. Tak pod strony elektrycznej był całkiem niezły, znaczy niezły, no do Tesli to tam brakowało, bo on był na, zasilanie było na 48 V i tam było, co tam, tam był Trojan szóstka, akumulator trakcyjny, no i silnik jakiś 11 kW, no i jakiś tam duży Altrax, sterownik do tego. No to jakoś tam się toczyło, no ale sam samochód to po prostu pozostawiał wiele do życzenia, także to się do niczego nie nadawało. Do magazynowania energii w off-gridzie służy mi taki oto pakiet akumulatorów od wózka widłowego. Nie pamiętam dokładnie jaką pojemność mają te akumulatory, ale wydaje mi się, że one mają gdzieś, bo to są ogniwa dwuwoltowe, kwasowe, ołowiowe. Tu jest pakiet, który jest 24-woltowy. No i waży to od jasnej cholery, bo kiedyś to przywiozłem od znajomego, no kawał drogi. Jechałem, myślałem, że połamie mi się samochód od tego ciężaru, a nie był jakiś tam herlawy, bo to był Chrysler Voyager, którego już dawno nie mam, bo to chyba przytargałem z 10 lat temu tą baterię. Ona jeszcze żyje, no tam jest powiedzmy już mało jej żywota zostało, ale trzyma napięcie. Dawno nie używałem, nie ciągnąłem prądu z niej, więc trudno mi jest powiedzieć, jak tam z pojemnością. Podejrzewam, że będzie nędza, ale do jakiegoś oświetlenia LEDowego jak najbardziej to w zupełności wystarczy. No wiadomo, że teraz akumulator jest w cenie ze względu na cenę skupu za kilogram, także taki akumulator, no nie jest to tania zabawka, żeby to zdobyć. No ja mówię, mi się udało to po znajomości, że tak powiem, kupić za jakieś tam nieduże pieniądze, można powiedzieć, że w cenie złomu, no ale nawet biorąc pod uwagę cenę złomu typu 4 zł za kilogram, gdzie taki akumulator to myślę, że waży tu spokojnie ze 200 kilo, no to jest 8 stów, no to nie jest tak mało, no to już można żelówkę kupić jakąś tam, no nie najgorszą, no, znaczy w sensie pakiet żelowy. Chociaż akumulatory żelowe na Allegro są dosyć drogie, ale polecam, na Warszawie jest taka giełda Wolumen, no i tam jest taki gość, który jest bezpośrednim importerem i tam można u niego 70 amperogodzin kupić za 350 zł, więc to jest bardzo przyzwoita cena, jak za taki akumulator żelowy. No wiadomo, że za 2000 no to możemy mieć ich tam, no powiedzmy 6, może jakiś tam minimalistyczny rabat by się udało wydębić, żeby to się zmieściło w kwocie 2000 zł.
<clears throat> No to byśmy mieli powiedzmy taki pakiet 210 amperogodzin na 24 V, tak? Bo 3,70 akumulatory. No to już byłoby coś, no, bo to myślę, że taka instalacja 24V ma sens. A dlaczego? No bo można kupić bardzo tanie źródło pięknego sinusa w postaci starego, używanego UPS-a do komputera, czyli zasilacza awaryjnego. Jest taka firma APC albo Compaq. I to już nic nie kosztuje, to ja nie wiem, czy to w ogóle można kupić, bo to już jest w cenie złomu. Powiedzmy, tu jest taka pusta szuflada po bateriach, ja to mam przymocowane na ścianę bezpośrednio. <clears throat> Akurat moc tego UPS-a to jest, on ma 1400 V, czyli to jest jakieś tam około 980-950 W. Jeżeli tak można to przeliczyć, no ale no powiedzmy tak, żeby zobrazować tą wielkość mocy, no to mniej więcej tyle to będzie. No może tyłka nie urywa, no ale tam już do jakichś tam drobnych narzędzi spokojnie wystarczy. No mówię, największą zaletą tego urządzenia jest to, że to jest perfekcyjny sinus, no i że to urządzenie jest no prawie że idiotoodporne. No z małymi wyjątkami, bo mi się udało upalić tranzystory, dlatego że plusem z baterii dotknąłem do obudowy. No i niestety urządzenie było w pracy wtedy i wystrzeliły mi MOSFETy. Dlatego też na złomowisku pozyskałem jakiegoś też tej samej firmy UPS-a po to, żeby wydostać z niego te tranzystory i naprawić to urządzenie. Do ładowania, do regulacji ładowaniem tego pakietu akumulatorów używam takiego 30-amperowego sterownika. On kiedyś był dosyć drogi nawet, bo kiedyś to kosztował z 500, teraz to można po taniości kupić. No nie, może przesadzę, może 300, jakoś tak, no 500 to nie, koło 300 zł. No i on jest właśnie dedykowany do 24 V, do systemu 24V i maksymalnie można szarpnąć 30 amperów. Ja tutaj akurat mam podłączone dwa moduły fotowoltaiczne, z których każdy ma, no, z pomiaru wynika, że 215 W. Miały nominalnie 225, no ale powiedzmy coś tam z nich uciekło. Można byłoby spokojnie podłączyć 3, jeszcze byłby zapas. No, przemyślę to, przemyślę, żeby to, znaczy no na pewno jeszcze coś tutaj z tego zrobię, dlatego że chcę zrobić sobie takie dosyć mocne oświetlenie na bazie właśnie LEDów. Za chwilę pokażę. Tutaj mamy kolejne mocne źródło czystego sinusa, czyli UPS APC, model 2200, on ma 1600 W. Dużo, niedużo, no, kwestia względna. Akurat moim zainteresowaniem są te UPS-y, które mają tak zwany zimny start, czyli startują z akumulatorów, bo te malutkie, które mają tam powiedzmy po 200 300 W, niekoniecznie muszą mieć ten tak zwany zimny start. One może i się nadają do tego, żeby sobie podłączyć gdzieś tam, nie wiem, do pompy od pieca, czy gdzieś tam indziej, żeby utrzymać sobie obieg cieczy w układzie w momencie, gdyby był zanik zasilania. Natomiast no, do tego, żeby użyć tego jako powiedzmy awaryjne źródło zasilania bez zimnego startu, no jest to raczej słaby pomysł. Zresztą te moce też są zbyt małe, to już musi być coś takiego większego. Ten UPS już jest na 48 V, bo te wszystkie, które mają tam około w granicach kilowata, czyli te 1400 V, no to one są na 24 V, tak jak tamten, który pokazywałem wcześniej, który mam na ścianie w kolorze żółtym, no to ten jest na 48 V. No, jak kiedyś w miarę w dobrej cenie udało mi się to znaleźć i też taki nabyłem, bo planuję tutaj zmienić ten system na 48V właśnie z 24. No ale to już zupełnie, że tak powiem, inna bajka. Nie będę opowiadał o zupełnie jakby innym projekcie, do którego jeszcze kawałek zostało, bo muszę inne wykończyć, żeby przejść do następnego. No ale pokazuję to jako ciekawostkę, że to jest fajne źródło czystego sinusa, bo niestety te Chińczyki robią sinusoidę modyfikowaną, czyli jak się jej przyjrzy, no to po prostu są schodki na wykresie, a tutaj jest ładny, czysty sinus. No i to urządzenie już nie ma jakiejś tam wartości, bo to jest, można powiedzieć, jakiś tam staroć. I podejrzewam, że no, szybciej można na złomie gdzieś to znaleźć niż gdzieś tam w ogłoszeniach, ale jeżeli ktoś by coś takiego dorwał, no to naprawdę ten sinus jest tak rewelacyjny, że no nie ma żadnych zakłóceń. No jest idealna, piękna, czysta sinusoida. Te urządzenia są ciężkie ze względu na transformator, bo to jeszcze są starego typu urządzenia ze zwykłym, potężnym, ciężkim transformatorem. No ale mówię, coś za coś. Tutaj mamy zestaw LEDów chińskich. To są LEDy 10-watowe. No i uważam, że to jest naprawdę dosyć fajne i tanie źródło mocnego oświetlenia, które można wykorzystać sobie do instalacji właśnie off-gridowej. No to taki LED, który ma, tak jak mówiłem wcześniej, około 10 W, bo te LEDy podobnej budowy są też dużo większe, a ich moce sięgają do 100 W. Natomiast te najmniejsze, o takiej właśnie budowie na płytce, na radiatorze aluminiowym, to jest najmniejszy format. No nie podam, jakie one tam mają tutaj wymiary, ale gdzieś jakieś około 18 na 16 mm jakoś tak. Ta podstawka ma. Zresztą to możecie sobie sprawdzić, bo nawet jak wejdziecie na aukcję w AliExpressie, to zobaczycie, jakiej wymiaru są dokładnie 10-watowe te LEDy. W każdym razie tutaj zaletą tych LEDów jest jakby niskie napięcie zasilania, bo te wszystkie inne już LEDy 20-watowy jest zasilany tam w okolicach tam 30 V, a te LEDy są zasilane dokładnie z 11,5 V, jest ich jakby robocze napięcie.
No, musimy pamiętać, że pół wolta więcej, czyli 12 albo 12,5 z akumulatora, no to już ta temperatura pracy takich mocno rośnie, no że żywotność takiego LEDa się mocno skraca. Więc jeżeli mamy na przykład instalację 24V, to jest zdecydowanie lepiej wrzucić 3 w szereg takie LEDy, czyli zasilić je z 8 V. One oczywiście, ich jasność będzie dużo, dużo mniejsza niż jakby zasilić je z tego nominalnego napięcia, czyli z 11,5. No ale zyskujemy to, że ich żywotność mocno się przedłuży ze względu na dużo niższą temperaturę pracy. Po prostu można tych LEDów dokupić trochę więcej. Te LEDy w Polsce kosztują około 2 zł sztuka, ale u Chińczyka na AliExpress można je kupić tam po tam 70 parę groszy. Więc no, warto taki większy zakup sobie zrobić i po prostu nabyć takie LEDy. I teraz, no jeżeli mówimy, tutaj no można w różny sposób je zasilić, tak? No bo niekoniecznie, jeżeli ta instalacja jest 24V, musimy spinać 3 w szereg, bo możemy wykorzystać na przykład taką oto przetwornicę step down. Nie pamiętam, jaką ona tutaj wartość prądu podaje. Ona jest regulowana, bo możemy sobie coś zadać jej jakieś napięcie na wejściu i odpowiednio zmodyfikować na wyjściu. Ja zaraz ją uruchomię i zobaczę, czy ona jest tylko step down, czy również step up. Bo tutaj mam takie przetwornice większej mocy. Nie pamiętam, co to jest za przetwornica, ale ta jest step down na pewno. I ta przetwornica ma 700 W. Ona już bardziej jest zaawansowana, bo tutaj ma nawet chłodzenie. I tą przetwornicę chciałem wykorzystać właśnie do jednego panela fotowoltaicznego, który będzie tutaj miał zupełnie inny cel, bo będzie on zamontowany na samochodzie, ale nie będę Wam mącił, bo to na oddzielny film jest materiał do tego. No ale w każdym razie ja chciałem tutaj przedstawić, że różne takie gadżety można kupić sobie do tego, żeby pobawić się w tym off-gridzie, żeby zrobić sobie takie zasilanie awaryjne. I powiem Wam więcej, no niestety nie jestem w stanie zaprezentować tego w tej chwili, ale ten UPS, ten kilowatowy, podłączałem do niego falownik 2-kilowatowy, właśnie ten on-gridowy i falownik oczywiście się uruchamiał, bo widział sobie sinus z UPS-a. I myślałem, że tego UPS-a po prostu wywali w kosmos zaraz. On oczywiście mocno się buntował, no bo falownik podnosił mu napięcie, próbował po prostu wprowadzić ten prąd do UPS-a. No UPS jakby wytrzymał to i nic się nie działo i obciążałem go tam do poziomu 1400 watów, bo akurat tam około 1,5 kW 1,5 kW jest taka maksymalna tutaj, maksymalnie mogę szarpnąć tam z tych swoich 7 modułów fotowoltaicznych. No i w ten sposób możemy uzyskać, jakby sumować sobie moce w przypadku jakiegoś tam większego odbioru. No i używając takiego źródła sinusa, jak taki UPS, ja może w tej chwili dzisiaj nie zrobię eksperymentów, ale jak go zreanimuję, to na pewno zrobię taki eksperyment i pokażę, w jaki sposób można sobie uruchomić swoją instalację on-gridową w momencie, kiedy załóżmy sieć byłaby całkowicie odłączona. Oczywiście no wiadomo, że trzeba wtedy odłączyć to od sieci, po to, żeby po prostu tam nikogo nie poraził prąd, no bo takie są zabezpieczenia akurat w falownikach, ale gdyby, no nie wiem, powiedzmy jakiś Armagedon nas dopadł, no to można wykorzystać sobie instalację on-gridową do tego, żeby używać ją w off-gridzie. No ale o tym później. Na razie chciałem Wam pokazać, co tutaj można sobie z tego zrobić. W następnym filmie pokażę, jak można zrobić fajne oświetlenie z takich LEDów. Taki mam plan, także do zobaczenia. Cześć! No, jeszcze przetwornica, zapomniałem. No, przetestowałem ją i to jest przetwornica step up. Niestety nie jest to step down, czyli tutaj możemy jedynie podbić napięcie. Maksymalnie uzyskałem 36 V, a zasilanie jest z 16 zrealizowane. Nie wiem, czy teraz Wam pokażę. O, właśnie teraz na wejściu jest 16,5 V, a na wyjściu mamy 36,1. Nie pamiętam, ile ona ma amper, ta przetwornica. Trzeba by zajrzeć na AliExpressa najlepiej, czyli tam, skąd ją wyszarpałem. Zresztą wszystkie są z AliExpressa. Tutaj jeszcze mogę Wam pokazać. To jest UPS, też APC o mocy chyba 700 W, tak, 700, trochę słabszy od tego, co mam na ścianie. A tu jest ten, który kupiłem na części na złomowisku ostatnio, tam za jakieś drobniaki. Czyli to jest cały, cały zestaw elektrośmieci. Do zobaczenia następnym razem.